Cześć, ja jestem MetalRoom trzy, a to jest nasz kolejny odcinek z naszej serii Świat Pikseli. Niestety <laughs> już prawie skończyłem port, ale dziś będę sam i do tego y, film, którego, który nagrywałem, się nie nagrał. Gagus. Rąbnąć. I zrobiłem już szkło w naszym pseudoporcie. No, bo to taki mini porcik dla łódek i zabrakło jednego. Foch. Dobra, ale to nic, już jedną łódkę wstawiłem. Ale teraz chciałbym wam coś powiedzieć. Eee, to są moje pierwsze filmy. I ogólnie przy, przy to przygotowanie tego wszystkiego na kolejny e, odcinek zajmuje mi bardzo dużo czasu. Ale okazuje się, że nie mam żadnego nieznajomego widza. Są to sami moi znajomi. A ja... No to jeżeli mm, moi znajomi mnie subskrybują, to równie, to równie dobrze mogę zakończyć serię i budować wraz z nimi, a nie mm, kręcić to wszystko, budować pomniki. Mm, to mi zajęło kilka dni, budowanie tych pomników. Do tego myślałem, że jak wyjadę, to przybędzie trochę widzów, a to się okazało, że mój kolejny znajomy mnie zasubskrybował. To mnie naprawdę martwi. To w ogóle nie wiem, no budowałem te pomniki, żeby moi znajomi sobie, sobie je obejrzeli. Nie, ja to robiłem dla, dla moich nieznajomych widzów, a nie tylko dla moich znajomych. Jeżeli będzie tak dalej, to niestety będę musiał zakończyć serię i grać wraz z moimi kolegami. Bo ja już mam tego naprawdę dosyć. Staram się, robię próby, czasami nie wychodzą nagrania, ale to wszystko na marne, żeby było tylko czterdzieści sześć wyświetleń i do, i do tego, żeby obejrzeli go moi sami znajomi. No, so, y, bywają wyjątki, że y, ktoś nieznajomy skomentuje ten film, ale i tak nie mam subskrypcji. Byłbym bardzo wdzięczny komuś, gdyby dał mi subskrypcję i lepiej, żebym się teraz zamknął i dalej budował port. No mniej więcej. A, wiem, w czym problem. Jest. Trzy, tu trzy szkła, tu trzy szkła. A tutaj cztery szkła i trzy. To nierówno zrobiłem, ale trudno. Ważne, że port jest. Pseudo. Port.
Mm, I pokażę wam pewną sztuczkę, którą e, mm, pokazał w swoim jednym z odcinków Minecraft Polska. Jeżeli wsiądziecie na łódkę i wciśniecie F pięć i spojrzycie pod wodę, proszę. Widać tak jak na lądzie, tylko że pod warstw-, warstwą tej wody. E, dobrze, że, no, że Notch jeszcze nie znalazł tego, nie wiem jak to nazwać. O nie, gravel, zawracamy. E, dobrze, że Notch nie znalazł jeszcze tego buga, czy jak to nazwać. Mam nadzieję, że to zostanie, bo łatwiej jest wtedy znaleźć jakieś e, coś pod wodą, nie wiem dokładnie co. Mm, nie wiem. <clears throat> Jakieś u-, ukryte miejsca pod wodą. Bądź tak grzeczna łódeczko i skręć, dobrze? O, opa, tak, tak, jeszcze troszkę. O tak, o tak, o tak, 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 tak. Hamujemy! Nie! No, było prawie dobrze, nie mam prawa jazdy. No co, co się dziwić, że tak... O! Tak, nie, nie! Foch. Bo się obrażę. No dobra, foch. Płyń sobie. Obrażam się. Focha strzelam. Hmm. Włącz już lepiej to F pięć. To nie jest plaża. Do widzenia. Tak pyskujesz? To zobaczysz, nie mam miecza. To dostaniesz toporkiem. O, toporek też dobry. To tu chyba też zrobię wejście na... Ty też się przymknij. I jak zwykle owce muszę sobie robić imprezę obok mojego domu. Świetnie. Więc naprawdę to jest tro-, troszeczkę przykre, że ja tak się mę-, męczę z tym let's playem i, i nie mam żadnego widza, który mm, y, jest nieznajomym i może mnie za-, zasubskrybować. Byłbym bardzo wdzięczny, gdyby ktoś mnie zasubskrybował i polecił mój kanał, ale widocznie to jest mm, niemożliwe. Trochę wełny będzie, fajnie. I to ile? Będzie na nowy domek. E, I zamierzam przeprowadzić się niedługo stąd. E, gdzieś tutaj, tu, tu będzie gdzieś mój domek. Tak, tak, tu będzie mój domek. Tak, tak.
Hi, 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 Herobrine. Eee, mamy jeszcze, mam nadzieję, parę minut. I pokażę wam moje nowe plany. Wejdę na górę, żeby czasu nie marnować i zaraz wracam. Tutaj w twarzy mojego skina, zapomniałem wam powiedzieć tak w ogóle, zrobiłem taki jakby, nie, nie wiem jak to nazwać, pokój do im-, imprezowy? Nie, to nie to nazwa. Oj. E, zaraz wracam. Okej, jestem, sprawdzam tylko, czy mój mikrofon znowu nie szumi. Bo to właśnie dlatego straciłem odcinek, ponieważ mój mikrofon strasznie szumiał i znowu będę musiał sobie kupić nowy. E, wow, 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 wow. Gdzieś tam zbudujemy latarnię. A, i to szkło tutaj. E, zrobiliśmy, wiecie, no w wersji jeden pięć doszła pogoda, wyłączę F jeden. Oj, idę automatycznie. Nie! O, jest. I są też burze i jeżeli piorun walnie w któryś z tych, a piorun przeważnie z-, zapala coś, te pomniki nasze mogą się spalić i tutaj też Gagus zrobił. I tam, chyba gdzieś tam ma powstać latarnia, albo o, tak, to jest lepsze miejsce. W tym, w tym miejscu powstanie latarnia. Właśnie tak. To będzie w którymś z najbliższych odcinków, jeżeli zbierzemy dużo materiałów, bo już nie będę używał komend, przysięgam. Nie będę już nigdy używał komend do tego let's playa. Mm. Co by jeszcze tu powiedzieć? Mam nadzieję, że moje próby nagraniowe, moje y, informacje przekazywane do was i mm, tego, tego oraz, y, o, oraz to, że naprawdę męczę się z nagrywaniem tego let's playa, trafi do was y, i mam nadzieję, że będę miał troszeczkę większą oglądalność i przybędzie troszeczkę y, nowych widzów y, i mam nadzieję, że to nie będą moi znajomi. Byłbym naprawdę bardzo wdzięczny i, byłbym, i ucieszyłbym się, y, gdyby te moje wszystkie mm, próby, faile, przygotowania, y, czas na nagrywanie y, by, byłyby dla was czymś, y, co jest warte do oglądania. Słońce będzie zachodzić. Mm, to <laughs> zrobię coś fajnego na zachód słońca. To chwilę poczekajcie. Albo nie, nic nie zrobię. Albo zrobię. Chwilę poczekajcie. Piękny zachód słońca. Ehm, świnia w płotku? To było dziwne.
A więc proszę o komentowanie, subskrybowanie oraz ocenianie moich filmów. I powtarzam jeszcze raz. Mam nadzieję, że, przy, że przybędzie mi troszeczkę więcej widzów. I mam nadzieję, że to nie będą moi, sam, sami moi znajomi, bo naprawdę ja się męczę z nagrywaniem tych filmów. Są to moje pierwsze filmy i wiem, że nie muszą wam się podobać, ale naprawdę cieszyłbym się z tego, jeżeli ktoś nieznajomy dałby mi, dałby mi subka. A więc jak słońce zachodzi. Patrzcie, no naprawdę ja się męczyłem z Gagusem, z tymi skinami i okazało się, że nie ma naprawdę nikogo nieznajomego w moich widzach. Więc jeszcze raz proszę o komentowanie, subskrybowanie oraz ocenianie moich filmów. Au!